Ochotnicza Straż Pożarna w Orliskach nie należy do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Strażacy z Orlisk w 2023 roku do zdarzeń wyjeżdżali 11 razy, w tym 9 pożarów, 2 miejscowych zagrożeń. Koszty utrzymania jednostki z budżetu gminy Gorzyce w 2023 roku. Na wydatki składają się m.in. koszty mediów, zakup paliwa, ubezpieczenie, wypłaty ekwiwalentów, koszty pracy kierowców, naprawy sprzętu, przeglądy techniczne, zakup mundurów, ubrań koszarowych, przeglądy, badania lekarskie. Natomiast w latach poprzednich koszty utrzymania jednostki z budżetu gminy kształtowały się następująco. W 2021 roku wybudowano garaż blaszany wraz z dojazdem za 24 tysiące złotych oraz wykonano remont generalny samochodu za 20 tysięcy złotych. Ochotnicza Straż Pożarna liczy 27 druhen i druhów, w tym 18 członków czynnych OSP wyznaczonych do składu osobowego jednostki operacyjno-technicznej Ochotniczej Straży Pożarnej w Orliskach. W minionym roku jednostka uczestniczyła w zawodach i ćwiczeniach m.in. Renegade Sarex, ćwiczeniach taktyczno-specjalnych z zakresu przeciwdziałania zagrożeniom terrorystycznym z powietrza oraz prowadzenia akcji poszukiwawczo-ratowniczych na obszarze lądowym i morskim organizowane przez Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych. Gminnych zawodach sportowo-pożarniczych, które w tym roku odbyły się na stadionie w Gorzycach. Druhny i druhowie brali udział i zabezpieczali wydarzenia o charakterze gminnym. Ostatnie 5 lat obfitowały w niespotykane do tej pory wydarzenia. Między innymi w 2020 roku ogłoszono pandemię koronawirusa, a w lutym 2022 roku rozpoczęła się zbrojna agresja Rosji na Ukrainę.
W organizację pomocy włączyły się wszystkie jednostki OSP z terenu gminy. W czasie pandemii do najważniejszych zadań skierowanych do straży należało m.in. rozprowadzanie maseczek wśród mieszkańców, dostarczanie żywności mieszkańcom przebywającym na kwarantannie oraz dezynfekcja pomieszczeń i budynków użyteczności publicznej. Najważniejsze zadania realizowane we współpracy z samorządem w związku z agresją Rosji na Ukrainę to m.in. pomoc przy organizacji miejsc noclegowych, dyżury na granicy w punktach recepcyjnych, pomoc przy organizacji pomocy humanitarnej, pomoc przy wydawaniu produktów w gminnym punkcie wolontariatu, przekazanie sprzętu strażackiego dla Państwowej Służby Ukrainy dla spraw sytuacji nadzwyczajnych w ramach ogólnopolskiej akcji prowadzonej przez Państwową Straż Pożarną. Zakup lekkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego za 600 tysięcy złotych oraz generalny remont samochodu marki Żuk za 75 tysięcy złotych.